Drogie dzieci, dziś, kiedy światło narodzenia Jezusa oświeca w sposób szczególny cały świat, ja z Jezusem na ręku modlę się, aby każde serce stało się betlejemską stajenką, w której narodzi się mój Syn i aby wasze życie rozpromieniło światło Jego narodzenia. Dzieci, żyjecie w niepokoju i lęku, dlatego dziś w ten dzień miłosierdzia proście Jezusa, aby umocnił waszą wiarę i stał się Panem waszego życia, ponieważ dzieci moje, tylko z Jezusem pokonacie zamęt w waszym życiu. Módlcie się o pokój i żyjcie w pokoju, wtedy nie będzie w was lęku, bo Jezus uśmierza wszelki lęk. Jestem waszą matką, która nieustannie czuwa nad wami i błogosławi was macierzyńskim błogosławieństwem.